No hej wam cześć. <laughs> Co, Fela, nie pokażesz, jaką masz kostkę? Fajną. Co? No masz, masz. No ale sobie jedz ją, tak? A ty jej nie zabieraj. <laughs> Cały czas są kłótnie <laughs> o te kości, a tyle ich mają. No wiadomo. Dzisiaj idziemy zobaczyć te króliki, bo zaczęły się, tak, zaczęły się rodzić. Już tam pierwsze mamy od 3 dni. Już można powiedzieć 4, tak? Fela, idziesz z nami też zobaczyć króliki? Ty jesteś zajęta, nie? Kostką. Ja ci nie zabiorę. Dobrze. Jak na razie no od 3 królic. Pokażę te, które są najstarsze. No, termin miała na pierwszego, ale dzień później. No ale to tam wiadomo. Nie jest problem. Tak, Szarik? Tak, ty tu musisz nadzorować wszystko. No, one są już tak delikatnie odrośnięte, więc są bardziej odkryte. No, ostatnio jest w miarę ciepło, chociaż w nocy trzeba przyznać, że no, jeszcze są takie całkiem zimne te noce. No, tu na tą królicę trzeba uważać, bo ona bardzo broni. No, ale widzę, że są takie bardziej, no, czarniawe, biało, no. To też im się wiadomo będzie zmieniać też, jak trochę podrosną, ale o, tutaj ten widzę jest taki trochę brązowawy po tatusiu. No. I tutaj ta miała 8, czyli tak, no 8 to jest taka dobra liczba. Akurat nie za dużo. No, całkiem, całkiem fajne już są i są w miarę równe. Ale to wiadomo, z czasem często tak jest, że na przykład jeden, który jest trochę słabszy czy coś, no to no, nie potrafi się dopchać do jedzenia. To jest jakiegoś tam swojego rodzaju ta naturalna selekcja.
O, a nie, czekaj, ta jest ta grzeczna, nie? Tak. Tu jest akurat ta, która nie ma problemów. Tutaj tak nie będę jakoś mocno. I tutaj ona ma dużo, bo ma ponad 10. Bodajże. Teraz nie wiem, czy tamta miała 12, czy ta, albo obie. Chyba obie nawet. No, tu wiadomo, nie będę tego wszystkiego odkrywał. Ona tu miała... Aha, ona też miała na... Nie, ona miała na drugiego, okej. Czyli tu już jest 12, no to jest... No to jest ogólnie za dużo. Tak do 10, no do 10 jeszcze jest optymalnie. Ogólnie, no zdarzało się tak. Wiadomo, robiliśmy, żeby wszystkie te urodzone się odchowały, no to dostawała jakaś inna samica, która miała mniej, ale no. Ta pierwsza miała 8, czyli akurat tutaj jest dużo. I myśleliśmy, może ta trzecia, która miała tam termin dzień czy dwa później, od tej będzie miała mniej, no to się jej da. No a tu jakby normalnie na złość, tamta też. Kolejna. Ona sobie tutaj gniazdo zrobiła w takim trochę dziwnym miejscu, przy drzwiczkach samych. No, ona też ma dużo. Także wiadomo, to nie jest powiedziane, że one się wszystkie nie wychowają, bo na przykład po prostu jeden czy dwa będą trochę mniejsze od reszty i to też tam nie jest jakiś problem. No, ale ogólnie no, bywało przecież 14 czy nawet 15, no ale to już totalna przesada. No, także trzeba przyznać, że się sprawdził królik, który był w tym roku na wypożyczeniu. Już pojechał do siebie. Wczoraj czy przedwczoraj go odwoziłem, bo tam też u siebie ma do popracowania. I co, Szarik, ty tutaj ze mną tak nadzorujesz, a Fela gdzie jest? Ona kością zajęta pewnie. O, jest i Fela. No i co? Nie dosięgasz, żeby zobaczyć. Może i lepiej. Bo ty byś tam chciała wejść od razu. Jakbym cię posadził? Widzisz Fela?
Zainteresowana jest. Ale dobra, wiadomo, nie można jej tam... No chyba bardzo jest zainteresowana. Nie można jej oczywiście bliżej tam podkładać, bo ona by chciała jej od razu polizać czy coś, a to no nie można. Bo zapach będzie nie taki, nie? Fajne? Fajne, dobrze. A pokażesz, Fela, jak ładnie pijesz z kranu? Chcesz się napić z kranu, Fela? Chcesz się napić? Nie, akurat nie chcę. O, ale się jej spodobało. Także zobaczymy, no oczywiście są jeszcze kolejne samice. No co? Co? Zobaczymy, jak od kolejnych będą, może wtedy się przełoży, jak będą miały mniej. Bo jak na razie, no... Jeśli reszta też tak będzie miała ilościowo, no to by był ewenement, bo nie bywało tak. Zawsze tam się trafia jakiś, który trafi jakaś samica, która ma po prostu, powiedzmy, nie wiem, 3 się zdarzało, 4, a niektóre potrafią urodzić 15. No <laughs> jest duży rozrzut, nie? A ty co? A ty co? Dobra. No myślę, że tyle, jeśli chodzi o taki update, tak? Króliczy. Szarik już tutaj odstawia swoje jakieś manewry. No i co? No i co? No i co? I Fela na ciebie wlazła. No widzisz. Fela to się tam nie bawi. Skakuje i tyle. No Fela sobie leci po kostkę, także to by było na tyle, jeśli chodzi o królasy. Na pewno jeszcze będziemy dawać znać, co dalej, nie? Jak tam rosną i tak dalej. Ile od kolejnych. Chodź, Szariczek jeszcze. Dobrze. Tak? Dobry pies. Fela czegoś w końcu szuka. Szarikowym. Tak? A może od razu przy okazji Szarik. No Szarik będzie miał w tym roku nową budę, nie? Znaczy nową, inną, bo tamta już jest dosyć zużyta. Udało mi się taką, że tak powiem, no ktoś chciał się jej pozbyć. Lekkie tam by trzeba będzie zrobić poprawki, ale jest ogólnie większa od tamtej.
I będzie można zrobić ją lepiej ocieploną. Także no, oczywiście ja będę miał czas, to też się będę tym zajmował. Także Szarik będzie miał podmienioną budę, ale się wiatr robi. Aha, Szarik też sobie wziął kostkę. Dobra, bo już trochę, o, mamy ponad 9 minut. Także co, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. No i cześć. Aha, a Fela poszła i wyjada mu chrupki. <laughs> Widzisz, Szarik? Fela ci chrupki wyjada.